Dzisiaj będzie romantycznie. Książę, księżniczka, intrygi miłosne i listy, a właściwie list. Oto Love Letter. Bardzo fajna gierka. Mówię celowo gierka, bo to jest tyle. To jest wszystko. Dostajemy czerwony woreczek, talię bardzo fajnie, zgrabnie zaprojektowanych kart i kilkanaście czerwonych kosteczek. Znam takich, którzy te kosteczki wymieniają na kupione w sklepie w pasmanterii czerwone bądź różowe serduszka, co sprawia, że gra staje się jeszcze bardziej romantyczna. Nie ma niestety jeszcze polskiej wersji językowej. Mam nadzieję, że wkrótce się to zmieni. Polska wersja językowa byłaby o tyle fajna, że na każdej z tych kart jest jakiś tekst. To nie jest jakimś wielkim problemem, natomiast zawsze fajnie mieć polską wersję gry. Gra jest świetna, można ją zabrać właściwie wszędzie ze sobą, czy do pubu, czy na wakacje, mieści się w torebce, w kieszeni, jest malusieńka i co najciekawsze, sprawdza się właściwie w każdym towarzystwie. Chyba nie znam osoby, której by się nie spodobała. Rozgrywka trwa zaledwie kilkanaście minut. I na czym dokładnie polega? O tym jak zawsze opowie nasz ekspert z laboratorium.
Witam serdecznie w Laboratorium Zasad. Dzisiaj będziemy opowiadać o krótkiej grze Love Letter. Jest to bardzo mała gra, w której mamy zaledwie 16 kart i parę czerwonych kosteczek. Ten, kto zdobędzie 4 takie kosteczki, czyli 4 punkty zwycięstwa, wygrywa grę. Gra jest bardzo prosta. Rozdajemy wszystkim po jednej karcie. Następnie aktywny gracz jedną kartę ze stosu bierze i jedną kartę zagrywa. Kart, jak mówiłem, jest 16, podzielonych na 8 typów, ponumerowane są od 1 do 8. Na koniec gry wygrywa ten gracz, który jako jedyny został na placu boju, bądź też ten, który ma najwyższy numer karty na końcu gry na ręku. Jakie to są karty? A więc z jedynką jest to strażnik, który gdy zgadnie, kto ma jaką kartę, eliminuje gracza z gry. Jest to z dwójką ksiądz, który pozwala spojrzeć na czyjąś kartę. Z trójką jest to baron, który pozwala porównać rękę z przeciwnikiem i ten, kto ma wyższą kartę na ręku, wygrywa. Z czwórką pokojówka, która zapewnia bezpieczeństwo. Z piątką książę, który pozwala wybrać przeciwnika, który ma odrzucić kartę z ręki. Z szóstką król pozwala zamienić nam się na karty z przeciwnikiem. Z siódemką hrabina, którą trzeba odrzucić, kiedy ma na ręku się księcia bądź króla, ale można też zablofować. I wreszcie z ósemką księżniczka, której odrzucenie powoduje natychmiastową przegraną. Jeżeli chodzi o zasady Love Letter, to już naprawdę wszystko. To nie był skrót zasad, to są wszystkie zasady. Także grajcie. Dziękuję.
Moje jedyne zastrzeżenie do tej gry jest takie, że na opakowaniu jest napisane, że gra się dobrze od 2 do 4 osób. Moim zdaniem to nie jest prawda. Gra w 2 i 3 osoby po prostu nie jest fajna. Love Letter sprawdza się wyłącznie na 4 osoby. No i cena. 40 zł za taki mały woreczek i kilkanaście kart. To chyba jednak trochę dużo.